Nazywam się Konrad Rybot, prowadzę gospodarstwo rolne o powierzchni dwustu osiemdziesięciu hektarów w miejscowości Pakoszów. Zajmujemy się produkcją roślinną, uprawiamy pszenicę, rzepak, owies, groch. Markę New Holland mamy od roku dwa tysiące drugiego. Dwa lata temu zakupiliśmy kombajn C R osiem kropka dziewięćdziesiąt. Jesteśmy z niego zadowoleni. Po, y, rozmowach z dealerem i z rolnikami niektórymi, któryśmy stwierdzili, że po prostu ten model jest lepszy ze względu na to, że jest wydajna maszyna i że nie robi połówek. Mamy lepszą jakość ziarna, robimy dużą produkcję materiału siewnego i ze względu na to jest lepsza siła kiełkowania materiału siewnego. Akurat ten kombajn ma też system IntelliSense i dobiera parametry pracy stosunkowo do jakiego zboża go przestawimy. Czy to jest rano, czy wieczorem, kombajn sam ustawia parametry. Tutaj w tym kombajnie C R też myśmy zakupili światła LEDowe, które w nocy bardzo ładnie, y, świecą. W porównaniu do kombajna C S sześćset sześćdziesiąt to C R jest lepszy, bo jest wydajniejszy. No i jeżeli te parametry zboża byśmy wzięli z tamtego i tu, no to jest lepsze są parametry po C R-ze niż po C X-ie. I czyściejsze, mniej zanieczyszczeń, słomy, plew, takiego czegoś jest w zbożu po, po C R-ze. Ten typ kombajna według mnie jest bardzo dobry i uważam, że ten zakup był po prostu dobrą inwestycją w gospodarstwie.